Nazywam się Jarosław Jakubik, jestem dyrektorem Departamentu Statystyki w Narodowym Banku Polskim. Dzisiaj o godzinie czternastej na naszej stronie internetowej n b p kropka p l zostały opublikowane miesięczne dane o bilansie płatniczym w lutym bieżącego roku. Bilans płatniczy to zestawienie transakcji dokonanych pomiędzy gospodarką krajową a zagranicą. Narodowy Bank Polski jest jedynym dostawcą tych danych w Polsce. Z opublikowanych właśnie danych wynika, że w lutym bieżącego roku saldo rachunku bieżącego było dodatnie i wyniosło dwanaście przecinek trzy miliarda złotych, co oznacza poprawę w stosunku do stycznia, gdy wyniosło dziesięć miliardów złotych, jak również jest pozytywnym zaskoczeniem w świetle tak zwanych oczekiwań rynkowych. Prognozy ekonomistów dla tej kategorii były dużo niższe. Znaczną poprawę zanotowaliśmy również w relacji rocznej. Rok temu saldo było ujemne, a deficyt obrotów bieżących wynosił ponad osiem miliardów złotych. Na dodatnie saldo rachunku obrotów bieżących złożyły się dodatnie saldo usług, które jest trwale nadwyżkową kategorią w bilansie płatniczym, dodatnie saldo obrotów towarowych oraz ujemne saldo dochodów. Opublikowane dane oznaczają, że nawet w trudnym okresie wojny u granic naszego kraju i ciągle jeszcze wysokich cen surowców, polska gospodarka jest w stanie budować nadwyżki w wymiarze ekonomicznych i finansowych relacji z zagranicą. Sprawcą pozytywnego zaskoczenia w pierwszych miesiącach tego roku były przede wszystkim wyniki handlu międzynarodowego. W lutym, drugi miesiąc z rzędu, zanotowaliśmy nadwyżkę eksportu nad importem. Dodatnie saldo obrotów towarowych na poziomie ponad dziesięć miliardów to historycznie najwyższa nadwyżka w handlu zagranicznym towarami w historii obserwacji i jednocześnie największa poprawa salda w porównaniu z rokiem poprzednim. Tak duża zmiana wynikała z wyraźnego wzrostu eksportu przy tylko nieznacznym spadku importu. Również korzystnie na saldo handlu zagranicznego wpłynęły zmiany relacji cenowych w wymianie z zagranicą. Ceny importowanych surowców już nie rosną lub nawet spadają. Informacją mniej korzystną jest spadek importu, zwłaszcza zaopatrzeniowego, który może wskazywać na spowolnienie aktywności gospodarczej. W takiej sytuacji ujawnia się ta makroekonomiczna cecha polskiej gospodarki, że saldo w handlu zagranicznym kształtuje się w sposób antycykliczny, co w sytuacji spowolnienia wspiera tempo wzrostu gospodarczego, bo tak zwany wkład eksportu netto do P K B staje się dodatni. Podsumowując, w relacjach z zagranicą mamy nadwyżkową gospodarkę przy rekordowej poprawie i wynikach handlu zagranicznego. Na koniec warto dodać, że prezentowane miesięczne dane bilansu płatniczego mają charakter wstępny i mogą ulec rewizjom przy publikacji danych za kolejne okresy. Zapraszamy do zapoznania się z szerszym komentarzem i analizą na stronie n b p kropka p l.